Otwieram 40. uroczystą sesję Rady Miasta zwołaną z okazji 230. rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja.
Konstytucja 3 maja zajmuje wyjątkowe miejsce w naszych dziejach. Silnie wrosła w nasze tradycje. Budziła namiętne spory współczesnych i potomnych. Przyciągała uwagę przywódców i mas narodu, różnych jego klas społecznych, polityków i historyków. Już w XIX wieku padło stwierdzenie, że ustawa rządowa i reformy Sejmu Czteroletniego przyniosły tak istotne przekształcenia, że umożliwiły narodowi polskiemu przetrwanie długiego okresu niewoli i podziału między państwa zaborcze.
Dzisiejsza sesja jest okazją do wręczenia zaszczytnego odznaczenia miejskiego przyznanego przez Radę Miasta Limanowa na 39. sesji Rady Miasta 27 kwietnia 2021 roku. Zapraszam na scenę pana ministra Andrzeja Guta Mostowego i pana Jana Hamerskiego, senatora Rzeczpospolitej Polskiej. Rada Miasta Limanowa uchwala, co następuje. Paragraf pierwszy. Nadaje się tytuł i medal za zasługi dla miasta Limanowa dla Andrzeja Guta Mostowego. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały zleca się burmistrzowi miasta Limanowa i przewodniczącej Rady Miasta Limanowa. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. W podpisie przewodnicząca Rady Miasta Jolanta Juszkiewicz.
My jako parlamentarzyści czy jako przedstawiciele rządu możemy pomagać i nagradzać te samorządy, które wykazują się odpowiednią pracowitością i aktywnością na rzecz pracy dla swojej ziemi.
Rada Miasta Limanowa uchwala, co następuje. Paragraf pierwszy. Nadaje się tytuł i medal za zasługi dla miasta Limanowa dla Jana Hamerskiego.
Jest mi niezmiernie miło i czuję się zaszczycony, że ta wspólnota limanowska na dzisiejszej uroczystej sesji wyróżniła mnie tym medalem. Trochę żartując, trochę parafrazując, chcę powiedzieć, że ten kredyt zaufania jest jak ten kredyt frankowiczów, nigdy do spłacenia. I wierzcie mi, szanowni państwo, że dopóki będę w Warszawie, będę starał się Limanowej ten dług spłacać, ten kredyt.
Zakończyliśmy część oficjalną uroczystej sesji Rady Miasta Limanowa. Zapraszam na część artystyczną przygotowaną na dzisiejszą okoliczność przez Limanowski Dom Kultury.